Have you ever had the experience of a narcissistic person that consistently just doesn't answer the question you ask them?
Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tego, jak narcystyczna osoba uparcie wzbrania się przed odpowiedzeniem na twoje pytanie?
Narcissists
Narcystyczne osoby żadną miarą nie mają na to zachowanie monopolu. Każda osoba z zachowaniami pasywno-agresywnymi, osoba krętacka i kłamliwa będzie unikać odpowiedzi.
anyone who's passive aggressive, shifty, but I got to tell you, definitely.
Lecz jest to zdecydowanie klasyczny element również wśród osobowości narcystycznych. I jeśli kiedykolwiek zdarzyło ci się spędzić całe godziny w SMS-owej gównoburzy z narcystyczną osobą, lub jeśli miałeś okazję całymi godzinami potyczkować się z taką osobą na żywo, to wynikało to właśnie z problemu, o którym mówimy dzisiaj.
And if you have ever spent many hours in or even in it'll often that they just question.
Nie odpowiadają na zadane pytanie.
It's an interesting trick, sort of con, drifting trick.
To ciekawa sztuczka, swego rodzaju kombinatorstwo. W rozmowie ich argumenty zdają się przesypywać ci przez palce.
Imagine
Lecz to zachowanie przede wszystkim cholernie nas denerwuje i jego celem jest dezorientacja. No chyba że szybko zdasz sobie sprawę z tego, co się dzieje.
and then they're not answering your question, you can set a boundary break.
Wtedy, widząc ich zagrywki, że po prostu nie odpowiadają na twoje pytania, będziesz w stanie ustanowić granice i wyrwać się z toksycznego cyklu.
So let's play it out.
Więc przeanalizujmy to na podstawie paru scenariuszy.
Play it out with you say,
Dla przykładu w związkach intymnych. Ty mówisz, czy siedziałeś wczoraj do późna z tą osobą z pracy?
person from work.
Oni mówią, jaką osobą?
They say, come on, you know that new the one you
Ty na to, no wiesz, o kogo chodzi. Z tą nową osobą w twoim zespole. Tą, którą mówiłeś, że przeprowadziła się z Warszawy. A, z nią.
oh, that well, did you stay out late They say,
No więc, zostałeś z nią wczoraj do późna? Oni na to, czemu cały czas zadajesz to samo pytanie?
we have deadlines coming up.
Gonią nas terminy, wszyscy muszą teraz się przyłożyć.
It's all hands on deck.
A ty znowu pytasz, no ale czy z nimi zostałeś do późna?
Staying out late with them last night.
Gonią mnie terminy, muszę odpocząć.
I need a break.
Może byśmy wyskoczyli na weekend gdzieś.
Maybe we could go to the beach this weekend. Oh my God.
Do jasnej cholery, czy nie możesz po prostu odpowiedzieć na zadane pytanie?
Just answer the simple question.
Nie mam zamiaru odpowiadać na głupie pytania.
Ridiculous question.
Ściorany po całym dniu jeszcze muszę wracać do domu do czegoś takiego.
Everything else I'm going through. Remember how you wanted us
Pamiętasz, jak chciałaś, żebyśmy zrobili remont? Ciągle o tym mówiłaś, to teraz nie narzekaj, że siedzę do późna.
wind down the bonus?
Muszę robić więcej, żeby dostać bonus. Jak będę miał bonus, to i będzie remont. Możemy już pójść spać?
Can we just go to sleep?
Pracuję jak wół, żeby dobrze nam się żyło, a do domu wracam na przesłuchanie, bo nie masz przecież nic lepszego do roboty.
Did the question answered?
Czy odpowiedzieli na pytanie?
No, they didn't.
Nie.
Let me give you another example.
Dam wam inny przykład.
Imagine this happening in a family.
Wyobraźcie sobie sytuację w rodzinie. Ty mówisz, mamo, dlaczego pytałaś moją córkę o moją pracę?
You say, Mom, why did you ask my daughter about my work stuff?
Czemu po prostu do mnie nie przyszłaś?
Why didn't you me? Your parent says, what are you talking about?
Twój rodzic odpowiada, o czym ty mówisz?
I didn't any of your work stuff.
Nic nie mówiłam o twojej pracy.
You asked Mary yesterday about my I don't want my
Ty na to, pytałaś Marysi o to, czy dobrze sobie radzę w pracy. Nie chcę, by moje dziecko musiało zajmować się sprawami dorosłych.
What did you want to know?
Co takiego chciałaś wiedzieć?
Why did you her?
Po co jej tym zaprzątasz głowę?
Your parent says, don't be silly.
Twój rodzic odpowiada, nie przesadzaj, Marysia lubi zmyślać i dramatyzować.
Mary stuff makes stuff up. She's dramatic.
Ty mówisz, wolałbym, żebyś nie rozmawiała z nią o mojej pracy.
You say, I would prefer you this thing.
Próbuję zrozumieć, dlaczego czułaś taką potrzebę, byśmy w przyszłości mogli tego uniknąć.
I try to understand why you did it so we can avoid it in the future.
Po co się jej o to pytałaś?
Why did you ask her?
Rodzic odpowiada, od kiedy to zwykła rozmowa z wnuczką o życiu jest czymś złym?
When did having a conversation become about asking? We were you're being ridiculous.
Dziwnie się zachowujesz, wiesz?
And once again, the wedge question.
Nie próbuj znowu wsadzać klina między mnie a moją wnuczkę. Czy odpowiedzieli na twoje pytanie?
Did not.
Nie, nie sądzę.
I know many of you listening to these scenarios there's a lot of gaslighting going on here.
Wiem, że wielu z was, słuchając tych scenariuszy, myśli sobie, że dużo w tym słychać gaslightingu.
Yeah, there is.
Tak, dobrze to wyczuwacie.
Not answering is not only a form of gaslighting, because the way a narcissistic person operates is not only to distract but also to sometimes shift blame you
Nieodpowiadanie na pytania jest tak naprawdę podtypem gaslightingu, ponieważ sposób, w jaki narcystyczne osoby osiągają swój cel, polega nie tylko na tym, by odwrócić uwagę i odbić argumenty, lecz również by zwalić winę na ciebie i przedstawić cię jako kogoś zbyt wrażliwego lub dramatycznego.
dramatic. Doing question right?
Robiąc tak, pytanie pozostaje bez odpowiedzi.
At the end of
Efektem tego, co się wydarzyło w obu przedstawionych scenariuszach, jest nie tylko to, że nie doszliście do porozumienia, a pytanie pozostało bez odpowiedzi, lecz jeszcze na koniec czujesz się gorzej, będąc przedstawionym jako ten, który robi problemy o nic.
is the people
Narcystyczna osoba przedstawiła siebie w tej pierwszej sytuacji jako ciężko pracującego żywiciela rodziny, a osoba, która zadała pytanie, została obwiniona o to, że to przez nią oni muszą pracować dłużej, bo ona chce mieć remont. W scenariuszu z rodzicem babcia summa summarum oskarża mamę dziecka, która zadaje pytania, o to, że chce ona wywołać spięcia między babcią a wnuczką.
Not only are you staying up without an answer, you are left with negative emotions.
Więc nie dość, że nie dostajesz odpowiedzi na pytanie, to jeszcze cała sytuacja zostawia cię z mnóstwem negatywnych emocji, więc z jednego problemu masz teraz dwa.
So you're now opening
To, że nie chcą odpowiadać na pytania, wynika z tego, że narcystyczne osoby nie są w stanie odpowiedzieć na jakiekolwiek pytanie, które zaczyna się od słowa dlaczego.
They're not why. They don't know their
Nie znają swojego dlaczego. Narcystyczne osoby są kompletnie odcięte od swoich motywacji.
disconnected from their
Zazwyczaj jest tak, ponieważ gdyby świadomie podeszli do swoich motywacji, to musieliby się zapaść pod ziemię ze wstydu.
because it would shame the hell out of them if they did dive in.
Musieliby powiedzieć: tak, zostałem do późna z moją nową, młodą koleżanką, bo jestem niedowartościowany i szukam u niej poklasku.
If that person said, yes, actually, I did go out with my young colleague because I'm insecure and I'm attention seeking, and I like the power I have because I'm the boss.
A na dodatek lubię władzę wynikającą z tego, że jestem jej szefem.
You really
Myślisz, że będą w takiej sytuacji chcieli odpowiedzieć na twoje dlaczego?
why? Probably not.
Nie sądzę. A ponieważ brakuje im empatii, nie będą umieli również odnieść się do twoich uczuć, mówiąc na przykład: tak, poszliśmy razem do biura, razem z paroma innymi osobami, ale przepraszam, powinienem był zadzwonić.
Because they have no they also won't come back to the, yes, I was out with you other person, I'm call, I know, and I am so sorry.
Mówiłaś, że źle się w takiej sytuacji czujesz, więc przepraszam.
And then next time, they actually don't repeat the behavior.
I następnym razem zachowują się inaczej. W scenariuszu rozmowy z rodzicem, gdy pada pytanie: mamo, dlaczego to zrobiłaś, czy rodzic ma powiedzieć: ponieważ nie mam żadnych granic i uważam, że ty, będąc moim dzieckiem, będziesz zawsze mi dłużny i czuję, że mam prawo do wszelkich informacji na temat twojego życia, a skoro ty mi ich nie dajesz, to mam wszelkie prawo wyciągnąć je od mojej wnuczki.
Because I have no boundaries and I feel entitled to information about your life. And since you won't give it to me, I feel entitled to get it out of my granddaughter, and I don't really care how it my granddaughter.
I w nosie mam to, jak to wpływa na jej dziecięcą psychikę.
They're not going to say that.
Nie powiedzą tego. Nie licz na to, że rodzic powie: racja, nie powinnam była tak zrobić.
Oh, you're right. I shouldn't be doing that.
Nie ma w tych relacjach brania odpowiedzialności i właśnie dlatego są tak frustrujące.
There is empathy in these relationships. So frustrating. Narcissistic answer questions.
Narcystyczne osoby nie odpowiadają na pytania. Po części dlatego, że nie mają świadomości samych siebie, ponieważ nie uważają, że świadomość samego siebie jest im do czegokolwiek potrzebna.
Self-awareness. Because they don't have to. Because they're confused
Bo przecież w ich mniemaniu nie mają oni jakiegokolwiek obowiązku, by brać odpowiedzialność za swoje zachowania, ponieważ są butni i czują, że wszystko im się należy.
emotional and because they're entitled. Take all that together, it's why
Wszystko to razem sprawia, że nie uzyskasz normalnej odpowiedzi na zadane pytanie. W szczególności pytania, gdzie odpowiedź wywołałaby w nich wstyd lub dyskomfort.
answer the answer is shaming. How do narcissistic people
Tak więc w jaki sposób udaje się narcystycznym osobom tak sprawnie unikać dania odpowiedzi?
gaslighting?
Gaslighting.
Confused.
Po prostu sprawiają, że jesteś skołowany.
Stone wall, just refusing storming away, which is a form of and if you have
Taktyka kamiennej ściany. Otwarcie odmawiają odpowiedzi. Wychodzą czaskając drzwiami, co jest formą kamiennej ściany. W szczególności skuteczną, jeśli masz traumatyczną przeszłość w kontekście odrzucenia.
trauma, then you find yourself giving up
Wtedy będziesz czuł emocjonalny przymus, by przestać zadawać pytania i zamiast tego zacząć ich udobruchiwać, tak by wrócili.
back. They may
Mogą unikać odpowiedzi, wpadając w złość, a ty przestaniesz ich dopytywać, bojąc się ich furii.
and you may give because you're technique.
I taki właśnie był tego cel. Jeśli zadajesz pytanie, a ono jest ignorowane, to tak naprawdę jest to sytuacja bez wyjścia.
Forward.
Nie da się prowadzić życia jak rozprawy sądowej, w której można zmusić kogoś do odpowiadania na zadane pytania.
A nawet jeśli byś zmusił, to i tak nie dostaniesz odpowiedzi, bo 95% czasu odpowiedzą gaslightingiem, więc zastanawiasz się, czy można taki impas jakkolwiek rozwiązać.
Get an answer, 95% of the time
Niestety nie ma nic innego poza radykalną akceptacją.
both
Ludzie z tymi osobowościami mają braki w refleksyjności i nie dostaniesz od nich empatii, nawet jeśli by odpowiedzieli na pytanie.
and you won't
Natomiast jeśli przyciśniesz ich wystarczająco mocno i zmusisz do odpowiedzi, wtedy najczęściej ich odpowiedź cię zrani. Bardzo wiele osób czuje, jak grunt rzeczywistości wysuwa im się spod nóg, gdy zadają pytania narcyzowi i mogą zniszczyć samych siebie, goniąc za odpowiedzią. Napisz w komentarzach, czy tobie udało się wydusić szczerą odpowiedź z narcystycznej osoby. Jest to trudne, bo oni zdają się w ogóle nie posiadać zestawu umiejętności, który umożliwia zanurzenie się w sobie samym po to, by szczerze się nad odpowiedzią zastanowić. Koniec końców większość ich psychologicznej uwagi skupiona jest na obsługiwaniu tego, jakie sprawiają wrażenie, jak postrzegają ich inni ludzie. Pamiętaj o tym i przestań próbować nakłonić ich do odpowiedzi na twoje pytania. Taka gonitwa będzie boleć. Masz małe szanse powodzenia i myślę, że większość prywatnych detektywów ma co robić właśnie dlatego, że ludzie za wszelką cenę chcą poznać odpowiedź na swoje pytania, na które odpowiedzi nie uzyskali od narcystycznych osób w swoim życiu.
Narcissistic people in their lives. Thanks again.